Założenie dzisiejszych ćwiczeń jest stosunkowo realne dla tego tutaj terenu. Początkowo pierwszy epizod jest zlokalizowany na terenie przemysłowym w obrębie zakładu przemysłowego Maflow. Następnie zdarzenie związane z pożarem przemieszcza się na masyw leśny, który sąsiaduje bezpośrednio z tym zakładem. Przygotowując scenariusz czy te główne tezy do przećwiczenia, chcieliśmy tutaj zacieśnić współpracę zarówno właśnie z zakładem, jeszcze na, na jego terenie w nowej formie nie było ćwiczeń, z nadleśnictwem, które jest dosyć znaczące, co prawda po sąsiedzku ma większość swoich zasobów, ale to są zasoby wysokiej kategorii zagrożenia pożarowego, łączą się tutaj administracyjnie z powiatem oświęcimskim, w związku z tym też musimy te elementy przećwiczyć. I tak jak wspominaliśmy wczoraj, te takie bezpośrednie kontakty również są niezbędne do później właściwych działań ratowniczych. Generalnie prośba jest, omówimy tutaj zaraz naczelnik Wydziału Operacyjno-Szkoleniowych omówi pokrótce zadania, jakie dzisiaj przed nami stoją. Prośba jest o to, żeby wykonywać to spokojnie, rzetelnie, bez pośpiechu. Głównie chcemy sprawdzić te działania jednostek właśnie większych związków taktycznych w obszarach leśnych. W dzisiejszych ćwiczeniach w większości biorą udział druhowie z, z jednostek spoza Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Tutaj też się szkolimy i to współdziałanie sprawdzamy. Także będziemy poszczególne etapy po kolei startowali od zgłoszenia na samym zakładzie, po poszczególne już ogniska pożaru w lesie. Poszczególne odcinki bojowe będą miały swoje zadania. Przećwiczymy różne metody przetłaczania wody, podawania wody na duże odległości, poboru wody z, tutaj w tym przypadku z zestawów, które są zlokalizowane blisko obszarów leśnych. Po zakończeniu wszyscy spotykamy się tutaj, czy po zwinięciu sprzętu wszyscy wracamy na ten parking, który w tym momencie jednostki stoją i, stam, i po krótkim omówieniu posiłku regeneracyjnym będzie rozjazd do koszar. Ćwiczenia zabezpieczają, tutaj nie tylko ćwiczymy element medyczny, ale też pod kątem medycznym mamy zabezpieczenie Z, ze sprzyjającej nam tutaj służby, jak zawsze, i maltańskiej, i Państwowego Ratownictwa Medycznego. Także tutaj będzie zabezpieczenie i pod kątem, gdyby komuś ewentualnie trzeba było udzielić jakiejś pomocy, i element y, ćwiczebny też będzie realizowany. Ja oddaję głos panu kapitanowi Mazgajowi, który przedstawi założenia do dzisiejszych ćwiczeń.
Dzień dobry, witam wszystkich jeszcze raz. Ja pokrótce parę informacji organizacyjnych odnośnie ćwiczeń, z tego względu, że wiadomo, ćwiczymy, będziemy w miarę działać realnie, natomiast trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że przy realnych działaniach byśmy ten teren zamknęli, przy tutaj ćwiczeniach nie będziemy oczywiście takich rzeczy robić, dlatego trzeba się poruszać i uwzględniać to, że ruch tutaj będzie na zakładzie, jak i tutaj na drogach dojazdowych będzie normalny, tak jak odbywa się na co dzień. Dlatego też istnieje konieczność tutaj oczywiście wysłania jednostek z tego placu, co będzie jako punkt koncentracji, natomiast e, za chwilę powiem, w jakich grupach będziecie jeździć, z tego względu, żeby tutaj nie zakorkować raz zakładu, gdzie tam się będzie normalny ruch odbywał, i dwa tutaj tych ulic dojazdowych do nadleśnictwa i tutaj na terenie, które są miasta Chełmek. Może na wstępie, jeżeli chodzi o zakład, jakie tam, to jest epizod pierwszy, czyli pożar zbiornika z gazem propan. On się oczywiście rozszczelni, będzie się spalał strumieniowo, zagrożone będą obok inne zbiorniki i przeniesie się pożar na pobliskie laboratorium. Oczywiście tam będą osoby poszkodowane i tam są wyznaczone jednostki do ćwiczenia J R G Oświęcim, O S P Chełmek i O S P Gorzów. Z tego względu, że oczywiście te jednostki są tutaj najbliżej, w pierwszej kolejności tam pojadą na miejsce zdarzenia. I te jednostki to będzie jak gdyby pierwszy odcinek bojowy i w tej pierwszej kolejności będzie tam ruszać. Czyli powtarzam, J R G Oświęcim, O S P Chełmek, O S P Bobrek. Yy, oczywiście za nimi pojedzie również Państwowe Ratownictwo Medyczne i Policja. Tak się umówimy w tej pierwszej kolejności. Yy, dowodzącym pierwszego odcinka jest dowódca jednostki młodszy brygadier Ryszard Szklarski. Yy, Sygnał dostaniecie, kiedy macie wjeżdżać. I tam jest Paweł Dziędziel, który jest na punkcie przyjęcia sił i środków i on będzie dawał znać, która grupa rusza, także dostaniecie sygnał i wyjeżdżacie alarmowo. Policja zabezpiecza trasę przejazdu. Na miejscu się dowiecie, myślę, jak będziecie jechać, żeby tutaj nie robić zamieszania, nie wjeżdżać w niepotrzebne rejony Chełmka. Druga grupa. Tu już zaczynamy las, gdzie oczywiście ten pożar, zbiorniki sąsiadują z lasem i ten pożar tam się rozprzestrzenia i tam będą trzy inne odcinki bojowe, natomiast podam, kto jest w jakich odcinkach, żeby później wjeżdżać na teren, na teren nadleśnictwa.
Dojazd od strony zakładów będą wjeżdżały yy, następnie Podolsze, Chrzanów i Wadowice. I tu dowódcą jest zastępca dowódcy O D R G Zbigniew Jakiełek, jest z tyłu pod ścianą, tam się zakamuflował. I on będzie dowódcą tego odcinka. Także powtarzam, Podolsze jedzie razem z Chrzanowem i z Wadowicami. Kolejno później pojedzie następny odcinek, to będzie yy, Brzezinka. Na pewno to będą Harmęże i Broszkowice. Czyli to będzie ta trzecia grupa, która również wjeżdża na teren nadleśnictwa, na teren leśnictwa Chełmek. Natomiast tutaj pojadą yy, wzdłuż zakładu, czyli tam powiedzmy, gdzie będzie ten epizod pierwszy, yy, już was dowódca dokładnie pokieruje, gdzie macie wjechać. Natomiast ostatni odcinek, gdzie są jednostki z Brzeszcz, z Boru, z Oświęcimia, jeszcze z... Ale czego? Aha, dowódca tego odcinka, o którym wspomniałem wcześniej, czyli tam, gdzie jest, e, czyli tego kolejnego odcinka, którego wspomniałem, tam gdzie jest Brzezinka, Broszkowice i Harmęże, to jest młodszy kapitan Sławomir Kurek. To jest dowódca tego odcinka, on was tam będzie kierował, mniej więcej w które miejsce. I ostatni odcinek, tam gdzie są Brzeszcze, Bór, Bielany i Oświęcim. I tu dowódcą jest starszy kapitan Ryszard Dudek. Wjeźdźmy tutaj. I wy akurat będziecie jechali tutaj w, innym, w inną stronę, w innym kierunku. Z tego względu, że ten pożar będzie teoretycznie jakieś pół kilometra dalej, dlatego wjazd jest nie od strony tutaj zakładów, tylko od strony ulicy Kraszewskiego. Dojazd jest ulicą Mickiewicza i tu będziecie pilotowani przez policję. Tak jest ustalone, że tak, będziecie pilotowani. Także tutaj pojedziecie za policją i dojedziecie tam na miejsce. Oczywiście na miejscu w lesie praca standardowa, dowódcy przydzielają wam zadania. Tutaj głównie będziemy ćwiczyli przypompowanie, przetłaczanie. Także samochody będą stanowiły tylko praktycznie tutaj dojazd, żeby dowieźć sprzęt, a wszystko będzie się tam ustawiać na zasadzie pompa, zbiornik, węże, prądownice. Tak w skrócie to powiem. Ci, którzy będą na zakładzie, to jest ważna rzecz. Tak jak mówiłem, zakład będzie też przeprowadzał próbną ewakuację, natomiast oni tutaj nie będą odcięci i nie będą wyłączali tutaj tego procesu technologicznego, dlatego też ten prąd będzie tam podłączony na terenie zakładu. Dlatego jednostki, które tam będą, trzeba pamiętać o tym, że faktycznie ta woda nie będzie lana na zbiorniki, już tam jest dość dużo instalacji elektrycznych. Tak jak powiedzmy jednostka, która będzie wydzielona do gaszenia składowiska palet, które jest pod wiatą zadaszoną, też tylko lejemy na ziemię, ale to będziemy starali się to przypilnować. Ale pamiętajcie o tym, że tam jest dość, sprawdźcie, tam jest dość dużo przewodów elektrycznych i trzeba pamiętać o tym, że one są pod napięciem. Kolejny element, wejście do laboratorium, jak i do magazynu, jak będzie taka oczywiście konieczność i potrzeba. Te jednostki, które tam będą, oczywiście już wewnątrz działają na sucho, nie lejemy, nie lejemy wody.
Pomocy udzielamy faktycznie, tak się powinna ewakuacja oczywiście osób poszkodowanych, będzie jakieś, powinno być wyznaczone miejsce do udzielania pomocy i tam będzie współpraca z pogotowiem ratunkowym i tutaj będzie dowódca wyznaczył dokładnie, które osoby, które jednostki. Także przypominam o tym, że sygnał do wyjazdu będzie dawała właśnie ta osoba, która jest w punkcie przyjęcia sił środków. I tak jak wcześniej wspominałem, podawałem te grupy, w takich grupach będziemy się udawać.
Najpierw ochotnicze jadą.
Łączność! Hej!
Leci.
Serdecznie, starszy kapitan Szymon Jakubiec, Komenda Wojewódzka, panie komendancie, szanowni goście. Dziękuję wszystkim na pewno za zaangażowanie. Było widać, że, że wszyscy pracowali w pocie czoła. Ćwiczenia rozwinięte, cztery odcinki bojowe. Chcieliśmy na każdym odcinku być i zobaczyć, jak ćwiczenia są prowadzone. Na szczegółowe podsumowanie ćwiczeń na pewno przyjdzie czas. W dokumentacji uzupełniającej komendanta powiatowego znajdą się szczegóły co do tych ćwiczeń, jakieś wnioski. Na pewno ten nie popełnia błędów, kto nic nie robi. Jakieś uwagi będą do tych ćwiczeń. Większych błędów nie zauważyłem, czy nie zauważyliśmy razem z rozjemcami z komendy powiatowej. Także chciałem podziękować wszystkim zaangażowanym strażakom, służbom współdziałającym. Na pewno udało się przećwiczyć wiele elementów, dowodzenie na różnych poziomach, sprawdzić samochód dowodzenia i łączności, pracę sztabu, sprawdzić sprzęt strażaków spoza K S R G, którzy może mniej są wykorzystywani, ale od nich też bardzo dużo zależy końcowy sukces, powodzenie działań. Także dokumentacja uzupełniająca zostanie w najbliższym czasie sporządzona, każdy będzie mógł się z nią zapoznać. Na pewno jeszcze jakieś spotkanie szczegółowe, podsumowujące ćwiczenia będzie. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję za obecność, za merytoryczną ocenę tych naszych poczynań. Tak jak pan kapitan wspomniał, no, bardzo serdecznie dziękuję przede wszystkim uczestnikom. W głównej mierze byli to druhowie jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu i tak jak zakładaliśmy sobie, żeby podczas tegorocznych ćwiczeń przeanalizować właśnie stopień przygotowania jednostek, które wspierają Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, jak są wyposażone, wyszkolone i czy z tymi zadaniami, które postawimy przed nimi, sobie poradzą. Poradziliście sobie bardzo dobrze. Ja wiem, że zawsze są jakieś tutaj targi, że nie zawsze jesteście dysponowani do działań, niemniej jednak jesteście ważnym elementem, jeżeli chodzi o system zabezpieczenia, tu ochronę przeciwpożarową naszego powiatu i jak chociażby te dzisiejsze ćwiczenia, czy wiele zdarzeń, które w ciągu roku obsługujemy wspólnie, pokazują, no jesteście niezbędni w tych lokalnych społecznościach, żeby tą pomoc też jak najszybciej nieść. Dziękuję bardzo wszystkim za udział, za bezpieczne przeprowadzenie tych ćwiczeń.
Tutaj służbom współdziałającym i Państwowemu Ratownictwu Medycznemu, który bardzo aktywnie się włącza w te nasze ćwiczenia, i Maltańczykom, służbie maltańskiej, która zawsze nam ułatwia pozorację tą medyczną tych, tych działań. Policji, która współpracuje i, i również dzisiaj zabezpieczała te działania. Zarządzaniu kryzysowemu Szopla gminnego, powiatowego, zakładom, które tutaj współuczestniczyły i też wyraziły zgodę na to, żeby na ich terenie takie ćwiczenie zorganizować na żywym organizmie. Myślę, że to jest zawsze obopólna korzyść dla nas wszystkich, się uczymy, a że jakieś błędy wychodzą, to tylko po to, żeby można było je później usuwać i jeszcze lepiej działać. Bardzo wszystkim serdecznie dziękuję. No i chyba trzeba skończyć, bo deszcz, deszcz zaraz zaczyna padać. I jednostce tutaj właściwej O S P Chełmek za przygotowanie tutaj, podjęcie nas na jej terenie. Jeszcze jest taka prośba, tak, Lasom Państwowym i w firmie Maflow, że faktycznie też Maflow jako pierwsza, a jednostka państwowa lasów, no tutaj współpracujemy cały czas.